Zaczynamy! Ależ nabuzowany jest Alan. I od razu Boro wie, jak się bronić.
Tak, odpowiedział serią uderzeń.
Alan robi dużo przyruchów. On wie, że będzie walczył tylko minutę. Mocne uderzenia teraz od Bora.
Tak, widzimy bardzo naładowany Alan. Ale też tutaj bardzo dobra obrona Bor Bora.
Ale high kick! Ustał Boro!
O! Ale weszło.
Jestem w szoku. Nie wiem, czy to doszło czysto.
I to powiedzmy w pierwszej minucie walki.
Natomiast pamiętajmy, jeżeli ktoś znokautuje Bora i bardzo się przy tym zmęczy, to potem będzie walczył z całą resztą. To też nie jest proste. Alan Sanchez idzie do przodu. Ma jeszcze dwadzieścia sekund, a Boro bardzo ładny lewy.
No, gdyby faktycznie tutaj zamienili się rolami, to by, to by było naprawdę duża niespodzianka.
No już końcówka, końcówka tej pierwszej minuty.
Co by było, gdyby Boro został znokautowany tym kopnięciem? Wtedy byśmy naprawdę byli w dużym szoku. Zmiana! Szybka zmiana, żeby tutaj Boro nie zdążył odpocząć. Przetrwał pierwszego zawodnika. Czas na Gustawa, a Gustaw zaliczył nokaut podczas ceremonii ważenia. Zobaczmy jeszcze powtórki. Tutaj bardzo ładnie widzimy, że Boro potrafi się bić. Czekamy na powtórkę tego kopnięcia. Czy zdążymy przed pojedynkiem teraz?
O!
Ale jak on to ustał!
Bardzo ładnie piszczelem trafił w głowę.
Gustaw znokautował Lorda Szymasa i od razu biegnie do przodu. Od razu wymiana. Długie ma te ręce.
O!
Ależ wymiana!
Ale bardzo dobra strategia chłopaków. Tutaj nie ma co kalkulować. Tutaj trzeba wchodzić.
Szczęka wypadła, poprawił.
A Boro biegnie do przodu, nie przejął się tym. Każdy chce wykorzystać te sześćdziesiąt sekund. Na razie panowie naprawdę agresywnie wjeżdżają w Boro.
Ale też widzimy, że Boro na tą chwilę bardzo, bardzo mądrze.
Pruje powietrze Carvalho.
Och, potężna jest ta prawa ręka Bora.
Natomiast dużo energii na pewno kosztuje go każdy kolejny rywal, bo przy takim natężeniu walki nie da się po prostu nie zmęczyć.
Tutaj, tak jak mówiłeś, każdy będzie chciał wygrać. Tu widać, że nikt nie kalkuluje. Nie ma zmowy, aby wspólnie działać.
Tak, nie oszukujmy się, jeżeli w minutę dasz z siebie wszystko, to nawet nie... Oczywiście zdążysz się zmęczyć, ale to już nic nie waży, bo schodzisz, tak jak teraz. Czas na kolejnego. Fabian Banner, on podobno jest wytrenowany, przekonajmy się.
No tutaj widzimy, że panowie dokonali szybszej zmiany.
Widzimy jeszcze szybkie...
Jest to też dobra, dobra strategia, aby wybiegać z klatki i szybko wymieniać się z, z kolegą.
Tak, i Fabian od razu do przodu ładnie skraca dystans. Sporo ryzykuje.
Ale ładna tam było te kolano, powtórka!
Kolano od Bora. Dużo ciosów wchodzi z jednej i drugiej strony, ale Boro jest celniejszy i bije mocniej.
Tak, tak, ładne kolana.
O!
Może będzie knockout.
Ale to Boro może być stroną nokautującą.
Bardzo ładnie w tym klinczu pracował kolanami.
Tak, jeżeli przeciwnik jest niższy, to te kolana są bardzo dobrą bronią.
Oj, dobrze, wstajemy. Tutaj nie ma knockdownu, tu było przewrócenie, nie można tak robić. Walczymy, panowie. Nie sądzę, żeby to była dobra taktyka Bora, że wszedł w taką dużą wymianę z przeciwnikiem, bo to naprawdę mocno go zmęczy. Kolano.
I znowu klincz.
Walczymy dalej. dziesięć sekund.
Tak, ostatnie dziesięć sekund.
Powinien, powinien klinczować. Powinien Boro klinczować i zadawać te kolana, bo widzieliśmy, że no, robiły robotę.
Tak, baner się zmęczył, państwo tego nie widzą, ale my jako komentatorzy widzimy zawodnika numer jeden, dwa, oni są wycieńczeni, a walczyli tylko minutę, Boro przewalczył trzy. Teraz Boro ma minutę przerwy dla siebie, a po chwili wejdzie czwarty Kacper Kurek. Boro jeszcze ani razu nie był na deskach. Ba, nawet nie było blisko oprócz tego kopnięcia.
Tak, te kopnięcie, które było w pierwszej minucie, było najlepszym ciosem, który doszedł do twarzy Bora.
Natomiast na całe szczęście dla Bora nie spowodowało to jakiejś reperkusji. Przynajmniej na razie.
Przysłowiowo połknął ten cios, nie zrobiło to na niego wrażenia.
Połknął ten cios, tak.
Natomiast widzimy, że ciężko dycha.
No.
Kacper Kurek natomiast powiedział mi przed walką, że on za bardzo w życiu to nie ćwiczył. Jak był młodszy, to coś tam potrenował, ale tutaj miał tylko chwilę, żeby się przygotować. Jestem ciekawy, co pokaże ten zawodnik, a następny będzie Świstak. I to może być największe zagrożenie dla Bora. Jedziemy.
No i oglądajmy Bora na robocie.
O, już po pierwszym ciosie widać, że Kacper teraz trafił ładnym prawym.
Oj!
O, ale zainkasował lewy, zapomina o defensywie.
Oj! Pięknie!
Tak, tutaj może być knockout, bo widzimy, że Boro trafia.
O, ale obrywa Kacper, dokładnie. Backfist!
Widzimy takie mocne, prawe, to nie są sierpy, to są weselniaki w wykonaniu Kacpra.
Znaczy mam wrażenie, że Kacper nie ma zbyt dużo umiejętności, ale ma na pewno charakter, bo mimo tego, że obrywa, idzie do przodu, wściekł się po jednym z uderzeń.
Tak, tutaj Kacper wie, po co tam jest w tej klatce i stara się dać z siebie wszystko.
To dobrze dla całej reszty zawodników, bo potwornie wymęczy Bora. Kacper chce się bić.
Tak, zaprasza Bora do, do większych wymian.
Najprawdopodobniej Boro przetrwa i czwartego zawodnika.
No ale widać, że Kacper się już zmęczył.
Tak, i to koniec, czas na piątego. Jeżeli przetrwa, to przejdzie już przez połowę. Tak jak wspominaliśmy, Krystian Świstak-Bajor trenował wcześniej M M A.
I także szybka wymiana. I lecimy.
Wiem, że Krystian będzie chciał od razu wlecieć w rywala, zobaczmy to.
Powoli, powoli, coraz bliżej.
I od razu mocna wymiana w klinczu.
A!
Dużo tych uderzeń na korpus rywala, to na pewno wymęcza, szczególnie kiedy jest już zmęczonym. Teraz lewy, prawy, lewy sierpowy wszedł od Bora. O.
Ale bardzo dobre również są te ciosy właśnie na korpus, o czym wspomniałeś, to też również bardzo męczy przeciwnika. Wow!
Oj!
Ale weszły dwa prawe!
Ale weszły!
Czy Świstak skończy Bora?
No z całą pewnością te ciosy mogły zaskoczyć.
Tak, oj, zdecydowanie wycieńczony jest teraz Boro. Kanonada uderzeń!
Ale,
Pięknie się skręca tu Świstak, na pewno też się wymęczy, ale musi próbować.
ale bombardowanie.
Boro jest bardzo twardy.
Musi klinczować, musi klinczować Boro.
Ale oddajmy, Boro naprawdę twardo to wszystko znosi. Świstak ma ostatnie sekundy. I nie zdążył. Boro przetrwał, naprawdę wielkie brawa, ale współczujemy mu tego, że teraz będzie walczył z kolejnymi pięcioma rywalami. Jak on to ustał?
To było naprawdę fantastyczne, jak rosyjski tank pchał się do przodu. Jak widzieliśmy, nie dosyć, że się pchał, to jeszcze zadawał czyste, soczyste uderzenia.
Natomiast Lord Szymas...
Oj, ale się wbił!
Lord Szymas był znokautowany na ważeniu. Szybko wstał, chciał się bić dalej, miał dużą zadymę. Teraz może się wykazać i się wykazuje.
Szczerze mówiąc, nie wiem, czy Boro...
Tak, Boro chyba już powoli klęka.
Czy nie lepiej dla Bora, gdyby teraz odbyło się liczenie? Miałby troszkę sekund na to, aby dojść do siebie.
A Lord Szymas idzie po nokaut.
No myślę, że tutaj na Szymona mało zawodników stawiało, że to on będzie właśnie <laughs> nokautującym Bora. Ale widzimy, że jest na dobrej drodze do tego.
Jeszcze trzydzieści sekund, następny Marcin Szwed, który trenował boks. Oj, ciężko będzie Borowi, zbijamy doping!
Ciężko.
Mnóstwo uderzeń od Lorda Szymasa.
Tak, Lord Szymas stawia z całą pewnością na intensywność, nie na jakość. Ale jak widzimy na już zmęczonego rywala, ta taktyka sprawdza się.
I koniec. Koniec tej rundy. Teraz chyba będzie miał minutę dla siebie Boro. Powiedzmy sobie szczerze, wielkie serce do walki ma ten chłopak, że jeszcze jest w stanie walczyć, bo on się ledwo trzyma na nogach ze zmęczenia.
Tak, widzimy potwornie, potwornie zmęczony.
Świstak oraz Szymon Patyna zrobili sobie z niego po prostu worek treningowy, a tu jeszcze czterech chłopa.
Tutaj wielkie brawa szczególnie dla Świstaka, który tymi mocnymi najpierw ciosami na korpus odwrócił jego uwagę i na pewno również zabrał mu sporo tlenu, a potem te sierpy. Bardzo ładnie.
No i właśnie, czasem może się okazać, że zwycięzcą okaże się nie ten, który przyczynił się najbardziej do tego, że no, rywal mocno nadkruszony
A niestety dla Bora w tym momencie w klatce jest Marcin Szwed. Tak jak wspomniałem, trenował pięściarstwo, jest wysoki, jest ciężki.
No nie wygląda to dobrze.
Boro, trzymaj się, trzymamy kciuki. Czy Boro da radę przetrwać? Oglądajmy.
I ładnie, Szwed.
Odgryza się Boro, ale widać, że dużo mocy ma w, ma w swoich ciosach Szwed.
Bardzo dobrze Boro teraz odchodzi cały czas do tyłu, łapiąc właśnie sekundy bez przyjmowania ciosów na głowę.
Natomiast widzimy różnicę w natarczywości. Szwed nie atakuje aż tak mocno jak pozostali rywale, ale atakuje mocniej.
Pięknie, pięknie.
Znaczy atakuje cięższymi ciosami.
Tak, tutaj nawet ten lewy prosty widzimy, że zrobił wrażenie na Borze.
Natomiast trzydzieści sekund zostało.
I znowu lewy. Pięknie bije ten lewy prosty.
Oj, mam wrażenie, że będzie miał niedosyć Marcin Szwed, jeżeli teraz nie przyspieszy, bo te czterdzieści sekund mógł zrobić więcej.
Och! Bardzo ładna ta prawa ręka.
I niestety, mimo naprawdę niezłej techniki, większe szkody wyrządził Borowi Lord Szymas, który nie umiał się do końca bić, a po prostu się na niego rzucił. No i to koniec!
Tak. Aj.
No to nie była dobra taktyka.
Weszło oczywiście tam parę bardzo mocnych uderzeń, ale mógł też chwilę odpocząć, będąc w odwrocie.
A teraz, de, teraz Denis Stona Zakrzewski, zdecydowanie najcięższy zawodniku.
Tak, tutaj jest potrzebna lawina ciosów. Już mniejsza o jakość tych ciosów, tu potrzebna jest ilość.
Dokładnie.
A ze strony Bora, no przydałaby się jakaś soczysta kontra, która no, ustawiłaby sobie cały ten pojedynek. Wiadomo, że zawodnik, który padnie, który chociaż jest knockdown, nigdy nie jest już tak bardzo niebezpieczny.
Tutaj próbuje kopnięciami Denis Stona.
Ale pamiętajmy właśnie, że Boro jeszcze nie był ani razu liczony, czyli on te liczenia może również wykorzystać.
Tak, teraz pięknym prawym trafił Boro. Cały czas na cofce, a przypomnijmy, takie uciekanie też naprawdę męczy.
No męczy, męczy. Natomiast no, najważniejsze, nie odbiera tych uderzeń. To chyba ten akurat tutaj pojedynek y, dużo da Borowi.
Teraz kolano i obrywa Boro, ale przetrwał, przetrwał i teraz Radosław Radar Kalisz. Panie i panowie, dziewiąty zawodnik znany ze swoich telefonów, ze swojego mocnego języka. Jest mocny w gębie. Czy będzie mocny w klatce? Zobaczmy. To on zmiażdżył Nikitę.
Boro przez, przestał dawać się zamykać pod siatką, co jest bardzo istotne dla tego pojedynku.
Oj, oberwał tutaj Radar.
O!
Ma taki ciekawy styl Shaolin.
Tylko tu trzeba atakować głowę przede wszystkim. Dużo przeruchów ze strony Radara, ale mało ciosów.
Mało, mało. Ja właśnie tak patrzę, co tu odstawia i faktycznie jakby z klasztoru Shaolin go wzięli.
<laughs> Radar musi zacząć bić pięściami.
No nie. Tak, jeżeli tak, no to dla Bora doskonale.
No teraz wymiana. No muszą zamykać Bora pod siatką. Jeżeli to im się nie udaje, to Boro bardzo mądrze się wycofuje, unikając ciosów.
Myśl, myślę, że dobrze by było akurat na tym przeciwniku e, zrobić właśnie jakiś knockout, bo widzę, że jest taka szansa.
Low kick od Radara.
No tylko też wchodzi tutaj w grę te potworne zmęczenie.
I teraz, panie i panowie, dziesiąty. Jeden z dziesięciu Boro. Wytrzymał tylu już rywali. I już za chwilę ostatni Mateusz Mavs Szczypior. Albo odbierze Borowi wszystko i zwycięży, albo Boro będzie wygranym. Jedziemy!
Szans było dziesięć, została ostatnia.
Oj, mocno tutaj się zabiera.
Ale Boro też już wie, że to jest ostatnia minuta. Czy Boro wytrzyma? Jeden na dziesięciu, czterdzieści pięć sekund.
Bardzo mocno wbija się. Szaleńcze wręcz ataki.
O!
Obszerne te sierpy, później backfist ze strony Bora, ale dużo ciosów w wykonaniu Mavsa, tylko że one nie dochodzą.
Pół minuty do końca. Potwornie zmęczony Boro.
Najwyższy poziom agresji chyba z tego, co tu widziałem.
Mavs jest wściekły, mocno atakuje, ale nie wyrządza dużych szkód. Boro walczy sam ze sobą, dwadzieścia sekund. High kick!
Oj!
O!
Ale na szczęście była zasłona.
dziesięć sekund do końca. Czy Boro wytrzyma? Panie i panowie, to już jest końcówka, chyba da radę.
Chyba da radę.
I tak jak w legendarnym filmie,
Jest! Jest, wytrzymał, brawo!
Boro wygrywa walkę z dziesięcioma.
Brawo, brawo, brawo.
Nie ma chyba osoby, która mu nie kibicowała w tym wszystkim. Bardzo trudne, wycieńczające starcie, ale ten chłopak dał radę.
W tych freak fightach ciągle próbuje się wymyślać nowe formuły, nowe ciekawostki.
Panie i panowie, przetrwał nawałnicę od dziesięciu rywali, Rafał Boro Borkowski!
Piękny obrazek wzajemnego szacunku.
To nawet było widać podczas tej ostatniego, podczas tego ostatniego pojedynku. Ten gość, który taki bardzo agresywny był, ale proszę, jak po pojedynku potrafił zachować.
Panie i panowie, przed ekranami oraz cały Płock, Boro wytrzymał, wy, wytrzymał starcie z tymi dziesięcioma byczkami. Panie i panowie, wielki hałas dla zwycięzcy!
Boro, miałeś dużo problemów, było bardzo ciężko, ale gratuluję charakteru i wytrwałości. Cytując klasyk, jak ty dałeś radę?
No nie wiem sam, było bardzo ciężko. Szacunek dla nich, postawili twarde warunki. Mimo mojego większego doświadczenia, jednak eh, ich świeżość zrobiła swoje i szacunek dla wszystkich. Naprawdę.
Czy miałeś jakiś kryzysowy moment? Bo przypomnijmy, panie i panowie, nawet raz nie leżałeś na deskach.
No już tak kryzysowo od drugiej rundy się czułem. Też tak trochę publiczność. Pierwszy raz miałem okazję walczyć z taką wspaniałą publicznością, z takim, z taką ilością osób na hali i naprawdę, i naprawdę mega przeżycie. Bardzo dziękuję za, dla organizacji, że dała mi szansę, że spodobał mi się pomysł walki z dziesięcioma. Ma, nie wiem, czy by Akademia Chaser i tak wyszła bez tego pomysłu być może, ale naprawdę szacunek dla tych chłopaków.
Boro, ja wiem, że jesteś bardzo zmęczony, ale uważam, że powinieneś mieć szansę. Za to, że wytrzymałeś, ty powinieneś sobie wybrać rywala i federacja powinna ci go dać. Z kim ty chcesz zawalczyć? Dawaj.
Ogólnie nie mam nic do typa, ale chętnie go uwalę. A mowa o Sequento. Nie wiem, czy jest tu na hali, ale chętnie cię ubiję.
Panie i panowie, być może dojdzie do skutku. Wielkie brawa Boro oraz dziesięciu śmiałków!